Coraz więcej firm kładzie nacisk na bezpieczeństwo dokumentów udostępnianych na zewnątrz i wymienianych pomiędzy swoimi klientami. Zabezpieczenie dokumentów jest niezwykle istotne, dlatego że podpisując umowę chcemy mieć pewność, że rzeczywiście zawieramy umowę w treści takiej, jak na przykład uzgodniliśmy. Wysyłając faktury do klienta też chcemy mieć pewność, że klient otrzyma naszą fakturę, a nie fakturę podstawioną na przykład przez hakerów. Żeby zabezpieczyć dokumenty, firmy mogą wykorzystać podpis elektroniczny, pieczęć elektroniczny lub również znakowanie czasem. Każdy z tych elementów zabezpiecza dokumenty przed nieautoryzowanymi zmianami, jak również daje odbiorcy możliwość zweryfikowania, kto jest autorem tego dokumentu.
Zarówno podpis elektroniczny, jak i pieczęć elektroniczna są regulowane rozporządzeniem eIDAS, rozporządzeniem wydanym w ramach Unii Europejskiej i obowiązującym w całej Unii, w tym również w Polsce. W tym kontekście podpis elektroniczny i pieczęć mogą być stosowane nie tylko na takich samych zasadach, nie tylko w Polsce, ale i za granicą. Polskie podpisy, polskie pieczęci elektroniczne są uznawane w Czechach czy we Francji i na odwrót. W ten sposób zapewniona jest również transgraniczność.
W praktyce pieczęć elektroniczna może być wykorzystywana przez przedsiębiorców do zabezpieczenia dokumentów. Sama pieczęć działa w bardzo prosty sposób. Użytkownik może wybrać pieczęć elektroniczną zapisaną na karcie kryptograficznej. Wówczas do złożenia pieczęci użytkownik wkłada kartę do czytnika, podaje PIN chroniący pieczęć i generowany jest pieczęć elektroniczna pod dokumentem. Drugą opcją jest wykorzystanie pieczęci mobilnej. Użytkownik nie posiada żadnego fizycznego nośnika, wykorzystuje jedynie aplikację mobilną na telefonie, która generuje kody zabezpieczające dostęp do danych niezbędnych do złożenia pieczęci. Podaje kod, dzięki któremu składa pieczęć elektroniczną pod dokumentami.
Podpis elektroniczny i pieczęć elektroniczna są bezkonkurencyjne, jeśli chodzi o zapewnienie autentyczności dokumentów elektronicznych. E, mają one powszechne zastosowanie. Przede wszystkim, to chyba najważniejsze, e, są regulowane prawnie i dlatego też zabezpieczenie dokumentów elektronicznych z wykorzystaniem pieczęci czy podpisu zapewnia odpowiednią moc prawną, zarówno w użyciu, jak i w ich potem przetrzymywaniu czy archiwizacji. Natomiast ich mobilne postaci, mobilny sposób użycia podpisu czy pieczęci jeszcze bardziej to ułatwia. Nie musimy chodzić z kartą, nie musimy chodzić z jakimiś specjalnymi urządzeniami, wystarczy nam komórka, żeby takiej autentyczności dokonać, żeby zapewnić integralność dokumentów elektronicznych. Tak więc to jest rozwiązanie, które, które teraz wypiera każde inne.